Cieszymy się, bo coraz więcej mieszkańców Kielc nas odwiedza i są to osoby, które do nas wracają, które na przykład kupują bilety sezonowe, które przychodzą kilka razy w tygodniu.
W porównaniu do poprzedniego sezonu, czyli do roku 2020, no to przybyło nam ponad 17 tysięcy zwiedzających.
Popularnością cieszyła się w tym roku ta giełda roślin, kiermasz roślin, który mamy też na terenie ogrodu w sezonie, w miesiącach otwarcia.
Nasz ogród pięknieje z roku na rok. Coraz więcej osób wie o tym, że ogród botaniczny w Kielcach jest. Nie tylko wśród Kielczan staje się popularny, ale również wśród mieszkańców województw ościennych. Prace jesienne polegają głównie na przycinaniu zamarłych fragmentów bylin, ale też i rozsadzaniu roślin. Tworzymy, komponujemy nowe założenia ogrodowe. To jest kolekcja jedna z ważniejszych w ogrodzie, bo zabezpiecza tą pulę genetyczną najrzadszych gatunków roślin naszego województwa. Głównie te rośliny zostały pozyskane z terenu Ponidzia. Robimy taką szybką akcję osłaniania tych najcenniejszych fragmentów roślin. Dlaczego robimy to tylko wtedy, kiedy są wysokie mrozy? Dlatego, żeby roślina po prostu nie zaparzyła się, jak to mówi się w żargonie ogrodniczym. Ona po prostu musi być przewietrzana.
Myślę, że będziemy też się starali więcej imprez w przyszłym roku zrobić, żeby zachęcić jeszcze bardziej do wizyt takich weekendowych w ogrodzie, bo widzimy, że szczególnie niedziele są popularne wśród odwiedzających.
Mamy nadzieję, że uda nam się jeszcze w tym roku zrealizować już piąty z kolei ogródek pokazowy. Będzie to ogródek śródziemnomorski. Muszę zostawić pewną część w tajemnicy, aby była jakaś niespodzianka na wiosnę.